Przedwczoraj wieczór byłem na molo. Zabawa, wianki, ognie sztuczne, masę sympatycznej młodzieży. Wczoraj płynąłem statkiem do Gdańska, byłem na Westerplatte, przed pomnikiem Wieniec od Zbowidu w Gdańsku. Deszcz mnie złapał, schowałem się na holowniku. Bardzo miły kapitan, pokazywał urządzenia. Gdańsk prześliczny, młodzież w nim świetna. Demokratyzacja prawdziwa, to dobre. Kiedyś jednak przyzna im się prawdziwe uprawnienia polityczne. Kiedy oni odczują brak tego? Jak długo będą rządzić ci sekretarze z telewizji, co się mogą przyśnić? Oto pytania. Ha! A jednak de Gaulle'owi znów się udało. Z alternatywy ja albo komuniści wyszedł zwycięsko, a już się szykowałem na Schadenfreude. Swoją drogą lepiej się stało, bo komuchy rządzące Francją to byłby już zupełny dom wariatów. Ale ten stary powinien teraz zmontować swoją centrolewicę, a nie jechać na Pompidou jak Piłsudski na Sławku. Bo inaczej po jego śmierci zacznie się draka. No i pogodzić się z Amerykanami. Nasi łgarze już znaleźli wersję, że francuska przegrana komunistów jest skutkiem knowań lewackich anarchistów z imperialistyczną reakcją. A swoją drogą, dlaczego ten komunizm jest taki zakłamany? Czy dlatego, że ta teoria ani rusz nie przystaje do życia? Czy też to jakiś rytuał słów, którymi zaklina się ludzi w konia? <laughs> Lepsi znawcy ode mnie już się nad tym głowili. Swoją drogą, to co ja robię, to czynny absurd. Uprawiać publicystykę do szuflady, czyli do tego dziennika. Na dno idiotyzmu zapędzają człeka komuniści. I pomyśleć, że mogłem być do dziś szanowanym profesorem konserwatorium, kompozytorem, et cetera. Polityka to zaraza. Niszczy jak poker, ruletka czy wódka. A w dodatku ja przecież wcale nie chciałbym rządzić. Ja chciałbym tylko pisać o tym. Taka niewinna rozrywka. I też nie pozwalają. Czy oni potrafią odzwyczaić ludzi od polityki raz na zawsze? W Rosji się udało, ale tam był straszny terror. U nas terroru dopełnił Hitler. Potem było przesiedlenie, wykorzenienie, demokratyczne, nie w sensie rządów ludu, lecz w sensie urawniłowki, przemieszanie. Społeczeństwo jest jak nowe, wszelkie tradycje partii i ruchów politycznych wykorzenione. A jednak, a studenci? A może idą czasy totalizmu i kwita? Ale czy rządzący nie muszą mieć jakichś kwalifikacji poza znajomością leninowskich komunałów? A może rządzenie jest czynnością tak głupią, że nikt inteligentny nie chce się do tego wziąć? W Trybunie artykuł Czesława Domagały z Krakowa. Brr.
Jest tu Aleksander Maliszewski, wiceprezes związku. Powiedział mi, że powołano komisję, która na grudniowym zjeździe postawić ma wniosek o wylanie nas. W komisji jest Hołuj, Gizges i nie pamiętam kto jeszcze. A więc mamy pół roku czasu. Podobno bronił nas Iwaszkiewicz. Ciekawe, jednak nie chcę obciążać swej, nie zanadto zresztą szanownej starości taką bzdurą. Ciekawe, czy nas przesłuchają, czy pozwolą na zjeździe coś gadać. Maliszewski żartował, że pewno będę delegatem na zjazd. Słowem heca. Coś dla rozpędzenia nudy.